Dobra, wal do niego.
Jestem debilem. Ja pierdolę, mam laga.
Siema gościu. O, ja lubię takich. Explo, Boxamo i Saberka. Taki starter kit, nie?
No.
Polskiego survivalisty na easy.
Zestaw Bambola. Dobra, dzięki za to. O kurwa.
Chyba mam igla z
Ktoś strzelał.
adaptywką. Ja strzeliłem do zombie przed chwilą, tak po cichu, jeżeli o to chodzi, ale może ci ktoś też na plecy iść, więc uważaj.
Sobie wejdę.
Ja idę też na wieżę, bo tam wszystkie moje itki leżą. Se, muszę takiego przygarnąć. Oho, jest, leży wszyściutko. O, huf, huf. Jak masz miejsca w E Q, to chodź do mnie.
E, nie mam.
O chuj.
Totalne zero. Skąd?
Mm, w sumie to ciężko mi stwierdzić. Ja pierdolę, nie mam tego nawet jak pozbierać wszystkiego. Oho! Nice, dzięki, ja pierdolę, ale mi dupę uratowałeś.
A, na plecach ci był.
W ogóle nie masz miejsca? Nic? Zero? Dobra, idziemy ich podjechać na milkę. Oho! Hydra, Shadow Hunter. Czy gość ma grubego na sobie? Idę go z wieżyczki ujebać. Dwóch tu jest na mili. Granat mi wrzucili z dołu. Czaisz fazę?
<laughs> Zostanie już.
Drugi!
Co oni, kurwa? Co? Z grubego pewnie.
Nara. Jeden ubity. I drugi na wieży. Dostał po łbie. Ciekawe, czy się schomuje, czy zostanie i będzie walczył jak mężczyzna do samego końca. O, jest tam dalej na tej, na tej wieży. Halo? O, jednak! O kurwa! Uh, jeden H P.
No, no.
Ale farciu. W końcu wszedłem na tą wieżę zasraną i niszczę to rakowe łóżko z tutaj.
Czemu ty tu? Kurde, jak tu itemki normalnie leżą.
O, dobra. Ej, tu na tej wieży jest koks kamperka zrobiona z sandbagów. Ja sobie zaraz więcej biorę i sobie poustawiam tam.
Jest i ma chyba harta.
O, nie, jest w środku. Nie, jest za.
Nie, za budką.
Nie, nie strzelę tam, bo tam są jakieś struktury, co się nie renderują stąd. Dobra. <laughs> Oho, tutaj typ wchodzi po schodach.
Leży. Jakiś gościu. Jeden jest na jakimś piętrze jeszcze. Przedostatnie piętro chyba.
Jest tu, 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 o tam.
Kurwa, z góry jeszcze dostałem. Wiesz, co jest ten problem? <laughs> Ha! Musisz uważać, uważać, bo na samej górze siedzi ta Grażyna zajebana. Oho. Oho. Oni się już tepnęli do siebie. To jest dwóch. Poszedł na górę jeden. Of course.
Ja jestem na moście.
Leży. E ty, on zabił Grażynę, ten Night Killer.
Nie. Grażyna go zrobiła.
Może faktycznie. Za siatką gili się chowa, co za gość. Leży na piętrze wyżej, kampi się. Więc łatwo do niego wejść. Dawaj teraz. Dobrze. Zajebiście. Ale rozegrane. Gościu miał granaty i ten ammo.
Ciki były.
Ammo do Dragona kolejne, cały box. Dwóch mili w Nocto.
Gdzie?
W wejściu. W wejściu na militarkę.
Ta, widzę, widzę.
No, może być też cycuch z Refilus, tak sobie myślę, chociaż są w setach gilitar, militarnych, gilitar.
Zaraz. Niewiarygodne, że ja ich na pierwszej osobie zabijam. No to, to, to się nie zdarza często.
Gdzie był ten jeden? O kurwa, tu i, tu itemy leżą.
Yy, tak, tak. No to on tam padł, bo ja go tam zabiłem.
Aha. Chyba się schomował już drugi.
Yy, baza. Na bazie jest.
Ta? A. Unlucky. Ty, Ghostek mi, mnie prawie zabił z jakiegoś... z jakiejś timberki czy czegoś.
Za drzewem, a ten nie. Myśl, myślę do mnie. Nie, no dobra, zszedł gdzieś. Tam.
Co walą do mnie z jakichś snajperek, dostali na łeb po parę strzałów i się schowali. Co robić?
Ach, o Jezus, przed tobą będzie centralnie. Bo się tepał na...
Widzę w namiotach.
Ta. I drugi na bazie z Timberku.
Leży. To i tak wychodziło dużo.
A tu nie właśnie. O Jezus Maria, Xbox Live K na Europę dwieście złotych. Ja pier...
Gość, co tu na mnie kampi? Pal wrotę. Rejkop jakiś. Tu jeszcze jeden na milce kampi. Co jest z tymi typami nie tak? Kotecek na drugą wieżę. O co chodzi z nimi?
Nie, mi się nie chce... Mi się nie chce tylko z broni z tego salwage'ować.
Dobra, Toxic Furia kolejny. Ile tych killi? <laughs> Już cztery kile.
Ty.
Kurwa.
Skąd?
To zabił cię?
No Refilus.
Ja nie wiem, skąd on wali właśnie.
Ja też nawet nie wiem skąd. On może być w milita- na militarce. Lecę na nich.
Co tu jest? Hercik. piętnaście ammo. No to robimy tak, robimy tak.
Nie wiem, gdzieś w drzewach, kompletnie w piździe. Tam da dalej za militarką od strony, jakbyś chciał iść do ich bazy. A na militarce jest cycuch między barakami gdzieś.
Zaraz postaram się tam.
Dobra, ja skaczę na dół, spróbuję cy cycucha tu jakoś zajebać na dole. O, jest tutaj, ale <laughs> boi się wyjść na mnie. Będzie chyba podchodził w moją stronę.
Chyba że pompę ma.
Pal gumę, cycuch. Na górce jest, ale teraz chyba bardziej od y, tamtej bazy, co rajdowaliśmy, wiesz? Co on miał?
Granaty wszystkie na sobie.
Naprawdę? Dużo?
No, ammo. Ammo, stilkę, najdy. Trochę tego jest. Dobra, kurwa, spierdalam stąd.
<laughs> Mastermind, gościu. Bo mam za dużo ammo ten na sobie. Szkoda to, to z tyloma biegać. Więc idę trochę odłożę. Kajksper rozłączył się, tyle było.
Ty, ten co miał, to, to ten to bogaty. Steel, dwie stilki, pięć nade'ów, pięć rowów, sticky nade, no i czterysta ammo. <laughs>
Co? No to nieźle, nieźle, nieźle.
Ta, czterysta ammo w magazynkach.
Ale, ale ograny w ogóle gość został. Musiał się troszeczkę zdziwić, coś czuję, ty.
Ta, on, mam wrażenie, że on na czacie pisał, bo jak wbiegłem, to on leżał i ja po prostu zacząłem do niego walić, on uciekł i...
Ja pierdolę.
Ty, pa, pa, kurwa, ty, jakieś ammo tu trochę.
<laughs> Dwie stilki, sticky, explo, to wszystko z niego, to?
Ta. Ta.
No czekaj, aż screena hipiskusowi wyślę.
Chcesz...
I na Discordzie, bo to zabawne. Ja pierdolę.
Aha.
No ładnie się tutaj dzisiaj nazbierało trochę, no.
<laughs>
Tego, czekaj, ile to będzie cek mniej więcej? Tam było z dziesięć, kurde, około jakieś piętnaście dwadzieścia pewnie będzie.
Zaraz policzę. Może.
Peacemakera schodzi, spróbujmy.
On się w ogóle... Da się go bugować tak jak na ty?
O, ta, jeden magazynek wystarczy z tego starta. Mmm, ale jo! Koks! Military Barrel z mega. Mamy to, uff. O chuj.
Wiesz co jest zabawne?
Zabiłem jednego, czekaj.
Ty rzucasz...
No kurwa! Broń mi zmieniło, co? Potwór z gówna!
Nie, po...
Zobaczymy, czy to będzie łatwy dropik. A to jest przy Paradise, to tu może być pan Puchacz gdzieś. Ja idę dropa zajebać. Devil's Bane. Nic ciekawego. No wygląda to w miarę legit. O, zabił jednego z nich. To by nawet, ty, to by nawet wystarczyło chyba wejść na to drzewo, wiesz? Dobra, ja widzę, że ci dobrze idzie, to ja już walę home. Idę po stilkę. On, bo on, oni na dachu byli. Tylko na dachu już był. Okej, czekaj, ja na Devilsa se zmienię. Myślę, że łatwiej będzie mi zraszować z Devilsem w razie co. Nie pierdol, że ja stilki nie wziąłem. Jakim jestem debilem jebanym. Wziąłem parasolki, wziąłem gaska, nie wziąłem stilki. Dobra, wal do niego.
Jestem debilem. Skacz na dach. Dawaj.
Dobra. Tylko nie mam stilki. Zabiją go. O. Dobra. Kindzik wzięty, miło, siema. <laughs> A mi się podoba. To już było close do tego, żebym zginął. <laughs> Znaczy zginął, rozjebał Hinda.
<laughs> Jeszcze dostali dwa razy w bazę.
No i kozak. Dobra, ogólnie to zanim postawimy sobie go na dachu, to musimy przestawić troszkę blimpa. <laughs> Musiałbyś podlecieć do góry, S, odwrócić tam A D jakoś go. Albo go po prostu spuścić, nie wiem.
Dobra, ląduj.
<laughs> Nie, niezłe militaria na bazie. Jesteś tu, a on jest tam. No to mamy problem.
No właśnie.
Słuchaj, to ja podlatuję Hindem <laughs> i cię zrzucam, a ty wsiadasz.
Dobra.
Nie no, ciężko jest wsiąść, bo trzeba kliknąć na tą budkę.
Mm.